Hej, tu Natalia. <laughs> Witajcie na moim kanale. Dzisiaj zdrapię sobie wielką krzyżówkę, no już jest naddrapana, zostało 6 literek i Casino Club. Zastanawialiśmy się, dlaczego nie da się włączyć nagrywania. Już było wiadomo. <laughs> Chłop trzymał palec na ekranie i nie wyłapywało. No i tak, tu szukamy żetonu. Zobaczymy, czy coś się uda w tej zdrapce utrafić. Jutro podeślę, wstawię filmik z wędrującą książką, to od razu Wam zapowiadam, że będą te wyniki. I co? No i nic. Dzisiaj miałam wolne, tak sobie możemy poopowiadać. Casino Club pustaczek. Bywa. I siedziałam w domu, dobra, ja tak zrobię. Siedziałam w domu, obijałam się i stwierdziłam, że będę musiała te świąteczne już pozdejmować, bo już mnie to denerwuje. Jest po świętach, a to nadal tak mi tu. Tak. Zawsze jak się skupię na tych krzyżówkach, to potem zapominam, co chciałam powiedzieć. Tak mi tu i teraz nie wiem co. Tak mi tu przeszkadza, o. Szukamy literki R. Ja ją naddrapałam, żeby było szybciej po prostu. Bo wzięłabym na przyspieszenie jak drapię. Już umiem to robić. Ale ten telefon się nie mieści w to, coś trzyma. Telefon i strasznie chmajta. W brzuchu ci jeździ. Słyszysz?
Tak.
Od dobrobytu, tak?
Tak.
<laughs> Słyszycie, jaki ma smutny głos? Zamorzony, głodny. Nie moja wina, że
Jestem anorektynkiem.
anorektykiem jest, widzicie? Obiad się długo <laughs> Obiad się długo gotuje i...
Aha.
O Jezu. Zaraz się zrobi, z pół godziny i będzie gotowe. Ja dzisiaj robię boloński garnek. Nie, chłopski garnek. O Jezu, uwielbiam to, bo to jest z kapustą. A ja jestem wierną fanką kapusty. I tej zwykłej, i tej kiszonej. Boże, no uwielbiam kapustę. Więc na 5 ziemniaków wrzucam 2 ziemniaki i więcej kapusty daję. Mi tam w niczym to nie przeszkadza. Zakon Feniksa, tak?
Literka F. Tu mam F. Mam pierwsze słowo do włosów.
Farba.
Wiesz, że jeszcze im nie mówiłam, na jaką się przefarbowałam, powiedzieć?
Mhm.
Na rudo.
Na mafewkowo.
<laughs> Tak, nazwałam to mafewkowy blond.
Tu masz.
Tu mam F, F, F. Mafewkowy blond. Wstawię wam jakieś ładnie przerobione zdjęcie swojej twarzy w mafewkowym blondzie. A dlaczego? Ja wam powiem, dlaczego mafewkowy.
Jaka literka?
F. Mafewkowy dlatego, że ja pofarbowałam się na rudo, gdzie no mój blond rudy, jak przykry, no to był taki,
Dużo jest E.
no dużo jest, taki można powiedzieć, za przeproszeniem, kurewski rudy, no przepiękny był, po prostu przepiękny. I słuchajcie, umyłam włosy za 2-3 razy i no zmyło mi się, mam po prostu, teraz już mam tak, że od skóry mam bardzo rude, a od tak przy końcach już są praktycznie blond, no nie? Dlatego mafewkowy blond.
Mhm.
No E to akurat jest sporo. Widzisz gdzieś? Mogę gdzieś
No.
się tak szybko przelecę. Dobra, ostatnie dwie. Co mamy? Literkę K. Tu <laughs> Kra. Dobra. To co? To jest pierwsze słowo, tak?
Mhm.
Farba jest drugie.
Mhm.
<laughs> Już nie jesteś tylko tym, jak się asystentem, tak?
O, jest blisko.
To jest trzecie.
Tak.
Czego szukałam? K.
A na tamtej fioletowej nie ma?
Jest, to poczekaj. K, K. Aha.
Tu na tej jest. K. Nie wiem, polubiłam tą wielką krzyżówkę. Ale powiem wam szczerze, że tej za 5 zł nadal nie lubię. <clears throat>
Nie masz literki K?
No chyba właśnie nie. Ostatnia. Trzymaj kciuki. Trzymasz kciuk? Chociaż jeden.
Chociaż kawałek.
Literka M. No to bonusu nie mamy. W bonusie, bo 500.
No szukaj na tej.
Mam tu. M.
Dalej.
M, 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 M. Już my nie ma.
Teraz różowa.
Motto. BMW. No i co?
Fajnie.
No i fajnie.
Fajne samochody.
Już mamy trzy słowa. Tu jest jedno. Więcej my nie ma. A tu jest. Tu mi się wcześniej nadrapało G, ale to różnie bywa. Mogą być trzy różne, ale szukamy.
Dobrze, no to szukajmy.
Kra. To jest jedno.
Harem.
Farba drugie.
A harem nie?
O, harem trzecie. Emu czwarte. Takt piąte. 6 dyszek.
<gasps> Wow.
Mówiłam, że mam przeczucie. Mówiłam? Powiedz wszystkim, że mówiłam.
Może to masz ukryte zdolności jasnowidzenia.
<laughs> No bo to była tak, była premiera zdrapki na dobry rok i dobrze mi poszła, a teraz bum. Zobaczcie, no to wkład 40 zł, wygrana 60 zł, jestem 20 na plusie.
Bardzo ładnie. Super.
Łapki w górę, koniecznie łapki w górę. Poproszę, no i co? Miłego wieczoru życzę, nie wiem, która jest godzina w sumie, no ale obiad robię, zanim to obrobię, to tak gdzieś za pół godziny wrzucę filmik, więc już i tak jest ciemno, jest wieczór, więc miłego wieczoru Wam wszystkim życzę. Dziękuję, że mnie oglądacie, zostawiacie mi łapki w górę, komentarze, pamiętajcie o subskrypcji, o rozdaniu na 550 subów. Będę losowała aż 4 osoby, które u mnie wygrają. O Boże, jak ja mam grube palce w tym. O tak muszę trzymać, o.
Ej. To zatuszuję cię, o.
<laughs> Czekaj, bo ładnie to wygląda. 4 osoby będę losowała, więc no więc poproszę o subskrypcję, łapki w górę, komentarze, buziaczki, trzymajcie się kochani. Pa, pa!
Pa, pa.